A cała drużyna składać będzie się m.in. z elfów, krasnoludów, pojawią się skrzaty, smoki, a nawet yeti. Dzień dobry, nazywam się Łukasz Przelaskowski i jestem pisarzem. Ponieważ pochodzę z miasta Ząbkowice Śląskie na Dolnym Śląsku, gdzie przyszło mi dojrzewać, kształcić się. Na początku w szkole podstawowej numer 2 imieniem Marii Curie Skłodowskiej, a następnie w technikum budowlanym, a później wyjechałem na studia, gdzie rozpocząłem naukę na Uniwersytecie Opolskim w Wydziale Historii o specjalizacji śląskoznawczej. Pochodzę z miasta, jak wspomniałem, Ząbkowice Śląskie, które do 1945-1946 roku nosiły nazwę Frankenstein i właśnie od tej nazwy przyjąłem swój pseudonim artystyczny Lukas Frankenstein. W 2018 roku wydałem swoją pierwszą książkę Przygody Borwara, potomek klanu Atlantis, tom pierwszy. Jest to powieść przygodowa, fantasy, gdzie pół wampir, pół człowiek wraz ze swoją drużyną przemierza wspaniałą przygodę o długiej drodze w celu eskortowania i dostarczenia potomka klanu Atlantis, Tomasza, na zjazd klanów w Szwecji, bowiem tylko Tomasz jest w stanie powstrzymać nadciągające zło i przeciwstawić się dzięki swojej ukrytej, tajnej mocy. Złączyć, połączyć na nowo wszystkie klany i we wspólnej walce, która też się rozegra w książce, podjąć wyzwanie do pokonania złych mocy, które reprezentują m.in. wilkołaki. A cała drużyna składać będzie się m.in. z elfów, krasnoludów, pojawią się skrzaty, smoki, a nawet yeti. Akcja książki ma miejsce w XXI wieku, a więc obecnie, co pozwala czytelnikom odwiedzić miejsca, w których toczy się akcja, między innymi Ząbkowice Śląskie, Srebrną Górę, Wrocław, Szwajcarię, Irlandię, no i Szwecję.
To doskonały sposób na spędzenie wakacji, wypoczynku we wspólnym gronie rodzinnym bądź bliskiej sercu osoby. Idealny sposób na przeżycie przygody, która w jakiś sposób może też otworzyć nowy rozdział w waszym życiu i umotywować do realizacji cudownych, wspaniałych marzeń, jakie na pewno każdy z was ma. Zanim oczywiście zostałem pisarzem, przeszedłem długą drogę, gdzie między innymi rozpoczynałem swoje pierwsze szlify, pracę jako dziennikarz, choćby w Echo Tygodnia, lokalnym tygodniku z Ząbkowic Śląskich, a później w studenckiej rozgłośni Radia Emiter w Opolu, w Radiu Wrocław jako reporter, a także w wielu innych magazynach, rozgłośniach, aż 30 marca 2021 roku, a więc niedawno, takim zwieńczeniem, potwierdzeniem mojej osoby jako pisarza było przyjęcie do Związku Pisarzy Polskich na Obczyźnie jako członka. Związek Pisarzy Polskich na Obczyźnie ma siedzibę w Londynie i w jego gronie są wspaniałe, cudowne osoby o wielkich talentach, które reprezentują Polskę jako pisarze, mieszkając, żyjąc i tworząc na obczyźnie, a więc za granicą. Tworząc, reprezentując w środowisku polonijnym, które ja reprezentuję od 2016 roku, ponieważ od tego roku mieszkam w Królestwie Niderlandów. Tutaj też jestem członkiem zarządu Polskiej Szkoły w Groningen, gdzie również prowadzę zajęcia w zastępstwie jako nauczyciel z racji mojego wykształcenia historyczno-pedagogicznego. Dodatkowo nawiązałem współpracę z polonijną organizacją Polsko-Niderlandzkim Stowarzyszeniem Kulturalnym PNKF, od którego otrzymałem propozycję nie tylko współpracy, ale również rozmów przygotowujących do pomocy przy tłumaczeniu mojej książki, dodatkowo na język niderlandzki.
Rozmowy są w trakcie obecnie prowadzone, a więc jeszcze wszystko przed nami. Wierzę, że wszystko potoczy się dobrze i zwieńczeniem tych rozmów będzie podpisanie umowy, a następnie wydanie książki również w języku niderlandzkim. Cała moja twórczość to nie tylko książki, ale również poezja. I w tym roku również pojawi się tomik poezji Antologia Nieskończona, którego wydawcą jest Niderlandzkie Stowarzyszenie Literackie Klubu Wiatrak z Holandii, gdzie pojawi się kilka moich pozycji poetyckich. Oczywiście to nie koniec, ponieważ praca pisarza trwa przez całe jego życie. W tym roku pojawi się również pozycja, gdzie także jako współautor opowiem o swoich sukcesach i momentach, w których nie do końca zawsze wszystko było tak, jakbym tego planował, jakbym chciał. I musiałem szybko się podnieść, zmotywować i nie poddawać, pomimo różnym przeciwnościom losu. Ta pozycja będzie nosiła tytuł Niegotowi na sukces. Będzie to część druga, w której ponad 10 pisarzy przedstawi swoje historie. Mam nadzieję, że moja historia również Wam się w pewien sposób na tyle spodoba, zaciekawi, zainteresuje, że przełoży się to na zainspirowanie, umotywowanie i uwierzenie również w siebie, że każdemu w życiu mogą przytrafić się różne historie, nie zawsze miłe, ale najważniejsze to jest to, aby się nigdy nie poddawać i pomimo różnych przeciwności losu walczyć i realizować swoje marzenia, budować swoją osobowość i być szczęśliwym. Pilnować swojego heksagonu szczęścia, balansu w życiu, zdrowia i z zaplanowanym dniem dążyć do realizacji marzeń oraz celów, czego też wszystkim życzę. I mam nadzieję, że moja książka również Wam się spodoba na tyle i umotywuje, że będziecie chcieli mnie wesprzeć w postaci projektu, który otworzyłem na portalu zrzutka.pl, mającego za zadanie zebrać odpowiednią kwotę, która pozwoli dokończyć tłumaczenie mojej książki na język angielski, a następnie wydanie jej na dwa sposoby. Pierwszy w postaci self-publishing, a drugi wysłanie projektu w angielskiej wersji przetłumaczonego do agentów w Anglii, którzy będą reprezentować mnie przy rozmowach z angielskimi wydawnictwami. A na koniec serdecznie pozdrawiam zarówno moich przyjaciół, znajomych, kolegów, grono pedagogiczne ze szkoły podstawowej numer 2, jak i technikum budowlanego oraz grono profesorów reprezentujących Uniwersytet Opolski i tych wszystkich, których poznałem, znam, i tych wszystkich, których udało mi się zainteresować i wsparli mnie w projekcie zbiórki na portalu zrzutka.pl przy tłumaczeniu książki, a także zakupili moją pozycję. Serdecznie dziękuję. Pozdrawiam raz jeszcze i wierzę, że niedługo spotkamy się na moich promocjach kolejnych książek, zarówno w Brukseli, ponieważ tam będzie pierwsze moje spotkanie 13 listopada na międzynarodowym spotkaniu Polska Książka w Świecie w Domu Polskim od godziny porannej, prawie że 10 do 18, gdzie serdecznie zapraszam. Więcej informacji oczywiście na moim portalu, na moich portalach, fanpage'a, między innymi Lukas Frankenstein Pisarz. No i oczywiście pamiętajcie, walczyć i nie poddawać się przy realizacji waszych marzeń oraz celów, czego też serdecznie życzę. Pozdrawiam serdecznie z Królestwa Niderlandów, wasz pisarz Łukasz Przelaskowski, herbu Szreniawa.